Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest Wielka Sobota, dwa tysiące dwudziesty rok. Moja piękna kwoczka wysiedziała kurczaczki. O, jak się wspina maluszek. Zobaczcie, to będzie ich pierwszy posiłek. Jak to świątecznie, to świątecznie. Musimy pokazać, jak się je. A tam maluszki. No daj, no daj, nie bój się, nie bój się. Proszę, tu jest białażek. Jaki śliczny, ale śliczny. O, zobaczcie, jaki piękny. Ma ich tam chyba z siedem pod sobą. Jeszcze nie jadły. No zobaczymy, jak później wyjdą. No, niecierpliwi się troszkę. Chcę, żebym odeszła, bo może chcę je nakarmić. Mają jajeczko rozgniecione. Zaraz im sypnę troszeczkę paszy dla kurczaczków. No nie bój się, nie bój. Później wam pokażę, jak wszystkie wyjdą już na zewnątrz. Na razie, papatki.